Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, yo. Raz, dwa, trzy, o, cztery. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. O, to już nie pasuje do piosenki. Jest nas siedmiu na arenie, a ja wbijam jak w marzenie. Yo, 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 yeah. Ja rozwalę, go, yeah. Trzy, dwa, jeden. One, two, three, okej.
Ciężko widzę.
Wygrałem. Krowę.
A. Coś wybuchło. Boże.
To ja może.
O co chodzi?
O, i mięso. O nie, wielki slime. A no nie, to nie jest taki wielki slime.
Gdzieś ty się podział?
Tam w gół.
Zaraz się tu znajdę i cię zjem.
On... Unlucky.
Co? Jak?
O ja! Bo ja mam koksy! Je, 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 je. Je, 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 je. Je, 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 je. Bo ja mam koksy, yeah.
O co chodzi, panie?
O co chodzi? O co? O ja!
Jest!
Ale mam enderperły!
Masz coś fajnego, czy tak?
Tak, tak!
Czy tak i tak?
Znaczy jakbym nie mógłbym tak walczyć, bo mam same takie rzeczy, które uzdrowić mnie mogą. Na przykład... O!
Ja mam zbroję, <laughs> hehe, i koł.
I kał!
To się zwierzę.
Mhm, no, no, rozumiem. Nie.
<laughs> Coś sugerujesz?
Nie, dlaczego? Postawię sobie lucky blocka.
Nie wiem, tak się pytam.
O!
Nie, no bałwan szkielet mnie atakuje.
Wow, mam miecz!
Jest, patrz, diaksowa klata i diaksowy hełm.
A ja mam mieczyk!
Dobry.
Ja, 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 ja!
Dobry, to masz tam. A.
O! Zebrałem twoje koksy! Do tego mam... O, blok diaksu mam! Fuck! A, widzę bacona jakiegoś.
Jakoś tak. <clears throat> Jakoś tak to było.
Ja tu widzę bacona.
E.
To, to, o, jest. Właśnie mówię to, że jest. Oby nikt nie zabił mnie, bo ja czekam tu.
Nie no.
I do bacona biegnę.
O nie, co ja zrobiłem? Nie.
Bo ja tam biegnę. Biegnę tam. I zdobędę świat.
O Boże.
Bo ja wygram minigierkę. O tak. Dobra. Mm.
Eee, zaczęło się.
Jak to?
Jezu, ile mnie potworów goni, stary.
Uciekaj! Pomogę ci zaraz. To znaczy nie, ale... Ale wiesz.
A.
Musisz wierzyć. No dlaczego? To śledź mnie. Na Twitterze. Ha, ha, ha.
Tak jest.
Tarara. Jestem tu. Bo ja tu biegnę. Kurde.
Gdzie ty jesteś?
Hmm, nie wiem.
Bo na spawnie to tak, tak, tak by ciężko trochę byś miał w sumie. A obok to cię nie widzę.
Mam bikona.
Po co ci bikon?
A skąd mam wiedzieć? Znowu mam bikona. Wow. Teraz nie mam bikona. O! Zbroja! Hej, wracaj na spawn i walcz. A, zostało dwóch. Co ma tamten? Bo ja mam łuk. Yo! Ale super! Hmm, czemu gratis?
Gdzie ty jesteś? Zaraz ci tu pokażę, gdzie tu... O, właśnie to widziałem.
Wygrałem! Bo ja wygrałem grę! Bo ja wygrałem grę! Tak, tak, tak! A ja tu, ja, ja tu zbieram, okej, zapomniałem się przywitać ostatnim w ostatniej arenie. Więc... Nie, nie będę się witał. Haha!
<laughs> Jaki buntownik.
O kurcze! On taki szkielet!
Boże. O. Coś wybuchło. Tak w sumie trochę.
O ja mam, e, mam Ender Pearl!
Nie wiem za bardzo.
O, i coś się grzeje. To, to twój mózg.
<laughs> Co?
Nic. O.
A, tak. Masz coś takiego fajnego, coś, czym można kogoś tak łubu-dubu, czy nie?
Nie. Apataba! Ja pierdzielę!
Albo abadaba to też.
Ale to zrobiłem! To będzie, to będzie takie przyspieszone. Kurcze! Trochę zrąbałem.
Co?
Drewno, ha, ha, ha.
A.
Drewno, ha.
<laughs> Boże.
Okej.
Co?
Mam drewnie, mam lider, lider pancy.
Lider powiadasz. Lider to są takie... No, w sumie nie. Nie, nieważne, nie.
O, i teraz mam złote. Ale jestem prokoksu. Prawie jak hardkorowy, tylko inaczej.
A, to ładnie chyba, nie? Czy nie?
No, nie wiem. Jest, jest, mo, można zrobić portal do piekła?
A. Zginąłem!
No i co, jeszcze, jeszcze życie masz?
Ko zło ten mam! Mam żelazny miecz, stary, easy win to będzie. Easy win.
A ja mam T N T.
Też mam T N T, szesnaście sztuk.
Yeah!
Hehehe.
Wołam heja!
Stary, mam teraz takie itemy, że to musi być wygrane. Proszę cię bardzo.
A ja mam zbroję. Ale to jest lepsze.
No to dobrze chyba, nie? Też mam zbroję. I co?
To super, jesteśmy tacy sami, tylko inaczej.
I.
Durururu.
A.
Ja tu zbieram bloki diaksu i w ogóle ją, ją. Tamtą arenę wygrałem, to nie może inaczej być ją.
Mm. Medytuję, jakby co.
A.
Um.
Kurde! Kurde! Nie!
Co się stało?
Nie! Creepery latające!
Co?
Creepery!
O czym? O czym to? Jezu, ile potworów, proszę.
Jak to?
Zabij. Zabij mnie.
No proszę nie rób, nie zabijaj, nie. O, zginąłeś.
<gasps> Jezu, to jest wygrana arena. Mam takie przedmioty dzisiaj. Tak, mam kurs, skill. To musi być mecz.
A ja mam same ryby. O, ryby, tak. Nie, to nie ryby.
Dobra, idę zabijać pierwsze osobowości.
Mam, mam diaksową zbroję?
Pierwszy zabity. Drugi zabity. Hehehe. Czekaj, lecę na kolejnego, lecę na trzeciego, lecę na trzeciego.
No to propsy.
Zabity trzeci. Hehe.
No to...
Lecę na czwartego.
Kurde! A!
Zabity czwarty, Boże, o co chodzi?
A!
Idę na piątego.
O, uciekłem.
Czekaj, czekaj. Gdzie ty jesteś, to ci bym pomógł.
Nie, bo byś mnie zabił.
Bo czterech zabiłem już. <gasps> O, kolejny, kolejny, kolejny.
No i dlatego byś mnie zabił. Co?
No, zabity, zabiję szóstego, zabiję szóstego, czy piątego, nie wiem już.
Zabił mnie z zaskoczenia.
Jest, zabiłem piątego, zabiłem piątego, dobrze. Co ty nie żyjesz?
Hmm. A więc, padawani moi, Narf był ze mną. Mhm. I właśnie siedzi mi, ale ja go zrzucę.
Mm. <laughs> Jak to wyglądało? Hej.
Słabo, no i ogólnie. Pamiętajcie, że to jest akcja jaka? Grudzień, ha, tak, tak. Grudzień i, i, i zapraszamy do jutrzejszego odcinka, tak, tak. Tak, tak, Narf.
Tak, tak, tak.
Spadaj.
Co?
Patrz. A nie, odwrotnie, ty miałeś na mnie wejść.
E. A, ok. Ja powiedziałem, ja zrozumiałem spadaj, także nie wiedziałem, co myśleć.
Jeszcze raz.
Dobra, dobra, to ja idę, nie. To... Nie, przesadziłeś, no cześć.
Zrzuciłem go. This is Yoda, nara, cześć, you, motherfucker, you.